Roboty sprzątające w Polsce to już nie tylko gadżet. Badania pokazują, że są w co szóstym domu, a osiemdziesiąt trzy procent użytkowników mówi, że naprawdę ułatwiają życie. Co jest najciekawsze? czterdzieści trzy procent użytkowników nadaje robotowi imię, a prawie połowa traktuje go jak domownika. Tak, mamy nowego członka rodziny i nie trzeba go karmić. Tak, mamy nowego członka rodziny i nie trzeba go karmić. Dlaczego ludzie je kochają? Bo oszczędzają czas, mówi o tym siedemdziesiąt pięć procent Polaków. Odzyskane godziny lecą na odpoczynek, pracę, rodzinę, czyli wszystko to, co zwykle przegrywało ze sprzątaniem. Do tego siedemdziesiąt procent ankietowanych twierdzi, że robot zmniejsza stres. Sprzątanie bez sprzątania bierzemy. I jeszcze wątek prestiżowy. Ponad dwie trzecie osób uważa, że robot to symbol nowoczesności, a co druga osoba mówi, że robi wrażenie na gościach. Podsumowując, roboty sprzątające są praktyczne, wspierają nas psychicznie i powoli zajmują nasze mieszkania. Według Polaków za dziesięć lat sprzątanie ręczne będzie przeszłością. Brzmi jak plan.